Uszanowanie. W weekend jak zwykle będzie się działo, więc również jak zwykle prezentuję Ci pięć okazji na ciekawe spędzenie czasu. W piątek w Kalwarii Zebrzydowskiej od siedemnastej wieczór poetycko-fotograficzny pod nazwą Odcienie i hieroglify. Jedna część wieczoru to spotkanie i rozmowa z poetką Marią Balcer. Druga część to otwarcie wystawy fotografii prezentujących piękno natury i codzienność w obiektywach Ety Zaręby, Małgorzaty Chyczyńskiej i Marii Balcer. Spotkaniu towarzyszyć będzie muzyka na żywo w wykonaniu młodego, utalentowanego skrzypka Nikodema Kondeli. Ogólnie wystawa i wieczór poetycki utrzymane będą w nastroju jesiennej refleksji i melancholii. Również w piątek, tylko że od dziewiętnastej w Wadowicach odbędzie się koncert bluesowo-soulowy zespołu Puste Biuro. Zespół ten działa na scenie od dwa tysiące czwartego roku i na koncie ma występy na najważniejszych festiwalach muzycznych w Polsce, w tym Przystanek Woodstock, Rawa Blues Festival czy Olsztyńskie Noce Bluesowe. W jego skład wchodzą głównie absolwenci Instytutu Muzyki Uniwersytetu Śląskiego, a lokalsem powinna być zwłaszcza znana wokalistka Bogumiła Kowalczyk, która jest również założycielską i instruktorką zespołu muzycznego Ataka. W sobotę z kolei Wadowicka Sowa świętuje swoje drugie urodziny. Z tej okazji są zaplanowane dwa pokazy naukowe o jedenastej i szesnastej, a o godzinie trzynastej wykład doktora Adama Mirka pod tytułem Skąd tabletka wie, że boli? A, no i jak na urodziny przystało, będzie też słodki poczęstunek. Na wszystkie te atrakcje obowiązują bezpłatne wejściówki. Kolejna możliwość, żeby aktywnie spędzić czas, pojawia się również w sobotę w Kalwarii Zebrzydowskiej. Otóż na Orliku przy stadionie Kalwarianki startuje lodowisko. Na taflę można będzie wejść z własnymi łyżwami lub wypożyczyć je na miejscu. Pierwsza godzina jazdy to dwanaście złotych, a ich wypożyczenie na taki sam czas to szesnaście zeta. Lodowisko ma działać codziennie od dziesiątej do dwudziestej pierwszej aż do końca ferii. I ostatnia opcja na niedzielę od siedemnastej w Andrychowie. W cyklu Filharmonia w regionie zabrzmi koncert Antonio Vivaldi Cztery pory roku. Muzykę klasyczną zagrają na żywo kameraliści Filharmonii Krakowskiej, a wstęp jest w symbolicznej cenie dwudziestu złotych za bilet. To już wszystkie propozycje, do których linki znajdziesz w opisie filmu. Natomiast jeśli zajrzysz na facebookową grupę Będzie się działo Wadowice Andrychów Kalwaria, to dowiesz się o innych nadchodzących wydarzeniach w okolicy. A teraz dzięki za Twoją uwagę i do miłego!